Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a dzisiaj sobie testujemy AGL Kale, bo wygrała w ankiecie. Na drugim miejscu, o ile się nie mylę, jest LRK Kaioken Goku i myślę, że on będzie następnym filmikiem, ale to jego kolej będzie później. No i tak, Kale. Oczywiście musiał być dodge i dużo additionali. I mam o dziwo pod atak tutaj brązowego skill orba. Ale ujdzie. No, kategorii ma trochę. Ale zaraz będziemy to omawiać wszystko. Team jest taki. Wpakowałem hita, żeby było po prostu. Nie wiem, czy ujęcie tego, że ciekawie, to inaczej. Po prostu byłem ciekawy, jak hit będzie się prezentować z liderem 200% plus dawno tej karty nie korzystałem. Okej, tutaj niestety żadnego intra nie ma. A to, co mi się tutaj nie podoba, oj, to to, że Kale i Caulifla są innej rotacji niż ta moja Kale, no ale okej. Friend też jest chyba na 79%. Tak, jest 79%, Paco trochę unik, nie ma żadnego skill orba na start, a Linki ma dyszkę, więc to też jest całkiem spoko. Ale najpierw skończmy tą fazę i jak będzie tura z Kale, tą co ja posiadam, no to w skrócie sobie omówimy. No, miałem brać w ogóle tą kartę na inny event, ale nie mogłem znaleźć odpowiedniego frienda. Mimo tego, że na friend liście mam takiego koleżkę, co ma Kale, chyba na Rainbow i bardzo fajnego builda, bardzo zbliżonego do mojego, to niestety mi się nie chciał pokazać. Niestety się nie udało, no ale cóż. Jak widać tutaj ta Kale potrafi zaszaleć. I LRK, Kale, Caulifla nie dadzą sobie rady zrobić additionali. Więc następna tura będzie naprawdę ciekawa z tym AoE. Dobra. Ewentualnie chciałbym taką rotację, gdzie byłby właśnie Gohan. Właśnie, LRK Gohana teraz mam na Rainbow, więc to też jest bardzo spoko. Ten noworoczny banner w sumie okej. Niestety Gotku, Yamczy dalej nie mam, a na te dwie karty najbardziej poluję. No ale dobra. Miałem omówić Kale. Jej leader skill to jest Universe 6 albo Transformation Boost 170%, no i dodatkowe 30% dla postaci, które należą do Universe, Survival Saga albo Full Power, więc całkiem okej. Jakieś Gohany i tak dalej, no jest kilka tych ciekawych kart. Oprócz tego Jej super atak to jest tylko zwiększanie sobie ataku na jedną turę, ale to jest aż 50% to zwiększanie ataku, więc całkiem przyjemnie. Natomiast przechodzimy już do pasywki i się prezentuje tak. Atak def 160%, dodatkowy atak def 60% i wysoka szansa na additional superkę, kiedy robi super. Okej. Redukcja obrażeń 20% z każdą zrobioną superką w danej turze, więc to jest spoko, tylko że to się restartuje. Nie jest na stałe. Jakby to było na stałe, to by ta karta była uff, okej, bardzo solidna. Dodatkowy atak def 160% i great chance na additional super attack, kiedy jest Universe 6 w kategorii, co? Postać z kategorii Universe 6 w tej samej turze. No i tam active skill i tak dalej. Przejdziemy sobie później. Ile by Gohan ma? 100. Oj, oj, oj. Dobra, weźmiemy sobie dla was 5 orbów, a dla Gohana te AGL. I mam nadzieję, że Superka nie będzie w pierwszym slocie. Dziękuję bardzo. To teraz Kale może zaszaleć. 7,3 miliona. Jak sprawdzałem defensywę postaci, to chyba miała 260 koła defa i teraz ma 20% redukcji. Teraz będzie miała 40. Czy będzie 60? Niestety nie. Nie siadło. Nie siadł additional z pasywki i nie siadł additional z hidden potentiala. Mimo tego, że mam dość sporo additionali. Krytów jej nie dałem z prostego powodu. Po transformacji już je mam, więc. Okej, tutaj widzę, że Gohan sobie poradzi, bo superki wcześniej nie było. W sumie najmniejszy problem byłby z Gohanem. Największy byłby z Kale i Kaliflą normalnie. Okej, zostawię sobie tego Vegetę na pierwszy slot. Niech się tutaj podbuduje trochę. Hit tutaj może oberwać mocno, ale mówię, ja tutaj go wziąłem po prostu z swojej ciekawości. Okej, Vegeta 1.8. Jeszcze nie ma go na linkach dziesiątych, ale jak chcecie filmik o nim, to myślę, że postaram się <clears throat> te linki dość szybko wbić. Dobra, to ja jeszcze tutaj omówię, co to tutaj ma. I 200% liderami, widzę, że tutaj ładnie leci. 200% liderzy u niej to Małpa Goku, S, Int LRK, Android 21, Gotku, którego nie mam. <clears throat> Co ja tak dzisiaj piję, jakby cały czas głos mi się załamuje. No i oprócz tego Kid Goku fizyczny.
Okej. Mogę już wziąć Active Skilla, a ona nic sobie nie stakuje, więc myślę, że można od razu do tego przejść. I chyba tak zrobimy po prostu. Linki ma tutaj sporo, no 6 na 7, ale najpierw jeszcze... A, chwilę, wolę się upewnić, żeby nie było przypału. Okej, dobra, lecimy.
限界超えて、我を忘れるくらい力を絞り出してくれたんだな。さすが私の妹分だ。姉さん。お待たせしました。姉さん。強くなった私を見てください。
Siła przyjaźni, jupi! No ale dobra. Tutaj już nie ma AoE. Jeżeli chodzi o tą formę Caulifli. Boże, chwilę nie nagrywałem i mi się taki język pląta. Ach. Tą formę Kale. No to tak. Super atak się już zmienia, ponieważ dostaje już defa. Jest to zwiększanie sobie atak def 30% na jedną turę, no i ma kryty 30%, więc dla mnie to wystarczy. No i tak, jeżeli chodzi o pasywkę, to tak. Dostaje defa na 6 tur o 100%, atak def 200%, dodatkowy atak 120% i robi dwa dodatkowe ataki, który każdy z nich ma średnią szansę na bycie superką, kiedy robi superkę, tak, bardzo to prawidłowo brzmi, ale no tak jest i tyle. Oprócz tego wysoka szansa na gardę wszystkich ataków, więc biorąc pod uwagę, że ona sobie zwiększa tą defensywę na jedną turę, to potrafi niektórych bossów przytankować, ale jak popatrzymy sobie dalej, to ma dodatkowy atak def 60% na 3 tury po otrzymaniu ataku, więc ta defensywa w następnej turze będzie zdecydowanie większa. No i oprócz tego dodatkowy def 160% i garda wszystkich ataków, kiedy jest inna postać Universe 6 w danej turze. Więc spełniamy ten warunek. Jak otrzymamy hita, to w następnej turze już będzie chyba pełna pasywka. W sensie... A, pełna pasywka, jeżeli chodzi o defensywę, tutaj proszę, elegancko. Skoczyła aż do 10 milionów, a tutaj chyba nie ma żadnego supporta takiego solidniejszego. Na początku chciałem do innego eventu, tak jak chyba to mówiłem wcześniej, do Shadow Dragonów, lidera nie znalazłem, ale chciałem zrobić to w taki sposób, żeby tam napakować jakieś te słabsze karty z Universe 6, które jednak dają tego supporta. No na przykład taki Frost. <clears throat> Frost, kto to tam jeszcze jest? Kaba i chyba te darmowe karty, co kiedyś były. Tam Int, Kale właśnie. Dobra, zobaczymy, co będzie na końcu. 3,5 miliona. Okej. Mam nadzieję, że niedługo będę mógł się przetransformować. Się podleczyć i w ogóle zwiększyć tą defensywę. Okej, double digits. Myślałem, że będzie gorzej. Okej, tutaj jest active skill tego pana. Nazwałem Kale panem. No podobna do Broliego, no podobna, ale <laughs> jednak to nie to. Boże, jakie głupoty ja gadam dzisiaj, ja pierdzielę. Dobra, zostawiam to w ten sposób. Niech Gohan tutaj się pięknie nastakuje. 5,9 miliona, klasunia. Jeżeli w ogóle ktoś dotrwał jeszcze do tego momentu w materiale, to przypominam, możecie zadawać pytania na odcinek na rocznicę kanału, bo chciałem sobie tam pogadać i w ogóle. Dobra, tutaj pięknie. Elegancko przytankowane. Zaszalej proszę. Jak to chwilę. No dobra, <laughs> lepiej tego mówić nie będę, bo to już by narobiło nieprzyjemnych spraw. Dobra. Jeżeli chodzi teraz o tą defensywę, jest 541 koła. 541. Jeszcze zwiększa sobie defa na superkę. To jest moim zdaniem naprawdę eleganckie. Ja tam nie mam na co narzekać, ale żebym nie narzekał w następnej fazie, wolę sobie zrobić w ten sposób, żeby nie było jakiegoś większego przypału z defensywą właśnie tej LR-ki. Jakoś superek nie robiła. Także każda superka się teraz przyda. Superka, jeszcze jedna proszę. Super, dziękuję. 9-4. A co dopiero jakby jeszcze odpalić tego? A nie, chwilę, co ja gadam? Ona nie ma w tej formie Berserker. Okej. O, jest transformacja. U, jest active skill Vegety. Alright, alright. Dobra, ja to sobie wolę zostawić w ten sposób. Mają dużo linków, więc to też fajna sprawa. Okej, to myślę, że polecimy z wszystkim. Najpierw Vegeta.
よくも。
あたしら二人ががっちり組んだら全宇宙で最強です。ケールとカリフラでケフラ。
No i jest Kefla. Dobra. Defensywnie się to prezentuje w taki sposób. 399 koła. Okej. Dobra, wezmę tego jednego orba dla Vegety, bo on i tak ma już pełne ki. Dla Gohana będzie 18 ki, a dla Kale... Już nie Kale i Kalifli, tylko dla Kefli będzie te 9 orbów, więc... Chwilę. Ona tam u siebie w pasywce potrzebowała tego. Ile ja muszę sprawdzić? Ona potrzebowała tek orbów, czy ogólnie orbów? Już nie pamiętam. Dodatkowy atak. Tak, z 6 orbami po prostu. Z 6 nie muszą być tek, więc to też... Ua, dobra informacja. To może szybciej wykończę tego Freeza. Niestety transformacji Gohana nie będzie, ale ostatnia faza i tak jest tek, więc to też będzie solidna... Jakby to powiedzieć... Dobra okazja. Dobra okazja, żeby sprawdzić, jak się prezentuje ta Kale bez przewagi typu z przeciwnikiem, który jednak potrafi zadać trochę tego damage'a. Ta ostatnia faza Freezy jest dość mocna. Tak samo jak w tym nagraniu, co testowałem Gobrosów. Tak, to byli Gobrosi. Okej. Tutaj mógłbym zrobić w ten sposób, ale tego nie zrobię. Dobra, wezmę sobie te dwa orby. Tutaj te trzy. Troszkę się podleczę. No i dobra. Chyba tutaj już nie było tego hita. Trzeba no... O, dodge. To też dodge? Oczywiście, że nie. Super. Nie o takie momenty mi chodziło w tym showcase'ie, no ale przynajmniej widać, że dała sobie radę defensywnie jakoś. Bez tego pierwszego hita. Okej, super. Super, że nie ma superek. Czy ona właśnie zrobiła 3 additionale zwykłe? No ale przynajmniej 2 dodge.
Ja tam... Dobra, nie będę narzekać. Nie będę narzekać. Żyję, żyję. Jeszcze. No róbcie superki, stakujcie defa, proszę was. To jest takie ciężkie. Ja to jednak mam farta bardziej do dodge'a niż do additionali. No, właśnie. Tutaj skryte. Jeszcze jeden. W sumie nawet nie liczyłem, ile zrobili. Ile zrobiły. Okej. No to była klasa. To była akurat klasa z tymi dodge'ami. Tutaj ta Kale już wykończy tą fazę elegancko. A do następnej... Chyba Whisa bym sobie wziął. Oj, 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 tak. Nie Whisa, tylko tego. Ikarusa. Bo tutaj ten Gohan nie będzie mieć gardy. Tak, muszę tak zrobić, przepraszam bardzo, ale... Chcę jakoś przeżyć tą fazę. No i tutaj Hit nie będzie mieć superki, a w sumie Hit i tak z tą redukcją może sobie nie dać rady. Teraz się zastanawiam, po co go w ogóle brałem. Dobra, Dokkan Mode, tym razem się bardziej postaram. Okej. Dobra, nie za szybki, nie za wolny. Idealny. Idealny, idealny. Coś się podleczy, jakiś damage zadam. Zawsze coś. Tylko... Kurde... Jakbym nie stracił w tyle HP wcześniej, to bym po prostu... Nie musiał chyba na... Nie no. Może im nawet nie musiał. Mniejsza z tym. Potoczyło się jak się potoczyło i tyle. <clears throat> Okej, tutaj i tak każdy ma redukcję. Jakby to zrobić? Kale musi zostać. No się dalej nie podleczę na następną turę. Nie mam jak. No nie mam jak. Że następna rotacja z hitem będzie. W ten sposób mógłbym się... Nie, nie. Dobra, chyba zaryzykuję i wywalę Kale, Kalifle, Lerkę. Dla tych orbów, żeby się podleczyć. Tak, to jest już na pewno więcej niż ile? 59% on tam miał? Nie, 58. 59 potrzebował... 59% potrzebował Goku. A ten Gohan do gardy potrzebował... Tak, 58% albo więcej. Na początek tury.
Okej, mam nadzieję, że następna rotacja będzie podobna do tej, że na jeden slot w ogóle ataków nie będzie. Tutaj w ogóle Kefla, jakieś additionale, okej. Okej, może być, może być, jak najbardziej. Ja tam pakowałem u was dużo kryta, więc nie wstydźcie się, możecie korzystać. O, a teraz superki będą robić. Teraz superki będą lecieć, oczywiście, bo wcześniej nie chciały. O, jeszcze jedna superka, okej. Dobra, czyżby jeszcze coś? Teraz, jakby Frieza zrobił na nich superkę, to i tak by nie przeżył, jakby nie było Ikarusa. Dodge. <laughs> Uwielbiam tak się bawić. To jest 70, dobra, żyję. Przeżyję to, ale wezmę sobie już tą Kale, przetransformuję drugą. Okej, OS Tech się zmienił. No i w sumie już innych animacji tutaj nie będzie. 558 koła. Tutaj dla ciebie te dwa orby, tutaj dla ciebie Tetek. No i dla Kale, która tutaj nie ma jakiejś dużej ilości linków. Myślę, że i tak jakieś te... Może Frieza jeszcze przeżyje tą rotację. Jakby przeżył, to by było fajnie, bo bym mógł zobaczyć, jak się ta Kale prezentuje bez tego boosta całego. I z mniejszą ilością linków. Ła, dobra. Czyżby ten Frieza po prostu nie mógł paść? Frieza, proszę cię. Weź już padnij. Chłopie! Ile można? No, 6 i 6, a wcześniej bardziej koło dziesiątki waliła. Także, no, różnica jest. Rób więcej additionali, proszę. Dziękuję. Dziękuję. Teraz może przeżyję. Właśnie, nie ma Universe szóstki. To nie ma gardy. W sensie, ma szansę na gardę, ale nie jest gwarantowana. Czy uda mi się... O, ładnie skryte. Dobra, ma gardę, ma gardę. Pięknie. Alright. 226 koła. Tutaj ta pasywka, zgaduję się, zrestartowała.
Mam nadzieję, że jak najwięcej porobi tych additionali, krytów, wszystko, żeby już ubić tego Freezę, bo kurde długo to idzie. Ludzie, dobra, 20 koła. 20 koła na start z normalnego ataku. Myślę, że bez problemu. 9-1, okej. Przypominam, bez jakiegoś super supporta cały czas ta giera była. W sensie, ten Vegeta z Battle of Gods ma jakiegoś supporta, ale to chyba działało, że po otrzymaniu jakichś trzech hitów, czy ile tam to było? O, już skoczyła do 10. Także no, skrytem. O, a i dziękuję bardzo, dziękuję ślicznie. Dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Życzę miłego dzionka, smacznej herbatki i możecie zostawić łapeczkę, suba, jak nie macie. Może w końcu ten rok wystartuje lepiej niż końcówka poprzedniego, gdzie już zwalniałem z nagrywaniem. Także do następnego, na razie i cześć, cześć.